Cześć, witajcie w pierwszym odcinku FIFA Mobile. Długo się zastanawiałem, czy nagrywać FIFA Mobile, ale w końcu się zdecydowałem, że będę. Powiem trochę o nowym evencie, jakim jest Top Transfer. Zagramy jeden mecz w Division Rivals, zaraz pokażę skład. Właśnie mam dwie karty z nowego eventu. Arturo Cabrera za kontrakty oraz Cajuste za te pointsy. No zdobyłem różnię to João Cancelo, czyli najtańsze. Kundę trafiłem z paczki. Salaha tak samo. Tu większość to jest niewymienne, tak znaczy po prostu trafione z paczki wszystko tutaj jest. Albo zrobione w evencie, tylko Declan Rice jest kupiony razem z Edersonem. A tak reszta trafiona z paczki albo odebrana z jakiegoś eventu. Więc idziemy do Top Transfers i pierwsze, co nam się okazuje w oczy, to właśnie na przykład za robienie piłkarzy, zaraz pokażę, o co chodzi, tylko tu najpierw musimy zbierać, najpierw było pięćdziesiąt, teraz jest sto, jak odebrałem się za pięćdziesiąt i trafiłem właśnie, jak widać, tego Cajuste, czyli jednego z gorszych piłkarzy, ale no bywa i tak. Spróbuję jakoś ogarnąć za niedługo tą paczkę albo więcej na odcinek, zobaczymy. A tu już robiłem tak, Cabrala właśnie odebrałem sobie i wchodzicie w Negotiations i klikacie i negocjujecie. Albo wam się uda, albo nie. Ja odebrałem Cabrala, ale próbowałem też z Fireware oraz z Bruno Guimaraesem, bo by mi się przydali. Jednak coś nie wyszło. I właśnie jak wam nie wyjdzie, to dostajecie takie club score, czyli takie pointsy. I to idzie tutaj po kolei, aż w końcu się dojdzie do Zakarii, który ma spoko statsy. Mm, znaczy, no spoko, mogą być. Fajna defensywa w miarę psychika. Pace w miarę będzie doganiać. Na przykład takiego Aubameyanga, który ma prawie sto tempa. Podania niezłe. Agi-, agility takie średnie, dribbling tak samo. Trzy gwiazdki sztuczek. Trzy słabszej nogi. Tak pod Serie A, no. No tak. Ale to też trzeba zbierać. Myślę, że free to play da się nazbierać, ale Okocze to trudno grać, ponieważ to trzeba codziennie grać. Nawet nie jestem pewien, czy w free to play grając można to zrobić. Bo musicie to odebrać i to liczy się wam do punktów do niego. A tu, no mówię, najbardziej cel dwóch, dwóch takich zawodników. Coutinho, takie na lewe skrzydło i wywalić tego osiem sześć. Tam trochę tak samo. siedemnaście pace'a.
No tu nie ma co mówić, ten Boga w miarę by mógł jeszcze być trochę lepszy. Nie, no tak to niepotrzebne mi wszystko, że ten Trezeguet w ogóle też mógłby być w miarę o jedną sekundę wyżej, więc to średnio. No, następny odcinek paczki. I teraz mamy to. Martial najlepszy do brania. Potem będzie Eriksen, Corona na przykład, no tak Ali z ciekawszych. Z tych słabszych to Gil tylko by mnie interesował i go i spróbuję zrobić, ale zobaczymy, no nie można, dopiero za czterdzieści cztery godziny się odblokowuje. No i dalej to mamy właśnie Manolasa, który raczej nie będzie ciekawy, tylko Gosen bardziej będzie ciekawy z Woodem. Już ten Bentancur będzie ciekawszy niż ten Manolas na środku. W sumie ten Manolas akurat na środku by mi się przydał, bo mam Declana Rice'a i Kundę i za Declana Rice'a bym go mógł przyjąć. Moriba, no też bardziej interesujący, Mikolenko, no jak ktoś nie ma lewego obrońcy, ja mam Cancelo Totti, więc no i Edward, jak ktoś ma, nie wiem, tak średnio te karty, te ostatnie jak zawsze. I Obamy, jak mówiłem, prawie sto pace'a w miarę jako rezerwowy by mógł być. Do mnie do składu by pierwszego szedł. Za Cabrala, sto z shootingu. No, dribbling, agility słaby, trochę balans. Tam agresja słaba, no taki średni, ale Van de Beek by mi się też przydał. Sensi też by mógł być, Kruse tak samo, Wiska tak samo. No ten Bernardi, no żeby mieć jednego wyższego bramkarza, ale mógł sobie go lepszyć. Galeno też by mógł być. Niezłe tempo. Strzały chyba też, no takie średnie. No i dwie ostatnie to nic do zainteresowania. Następny odcinek spróbuję ogarnąć z Champions League eventu paczuszki. Większość z tych będę próbował ogarnąć. Na następny odcinek to też spróbuję jakoś ogarnąć. I będziemy otwierać. Ze względu na to, że Liverpool jest moim klubem, to z grupy Liverpoolu o takiego Roberto Firmino bym przyjął. Może ma słabe tempo, w miarę strzały, psychika też w miarę, ale dobry dribbling ma. dziewięć dziewięć, agility dziewięć pięć. Widać, że chce sobie pięć gwiazdek sztuczek. Tu też już zagłosowałem w miarę tako jakoś. Nie wiem, po prostu żeby odebrać punkt do tego. Dzisiaj otwierałem. Dokładnie mi kolega otwierał. Trafił tego Paredesa. Szybko go sprzedałem. No, szesnaście minut zarobione. Powiem tyle, wolałbym tego już Winiego na lewe skrzydło zamiast tego Paredesa.
Ale na razie to się ma Alvaro Morata. Ten to kosor jest w ogóle. A tu U C L Tournament to gra się po prostu. Wybiera się grupę, ja zrobiłem trzy grupy i się gra z botem, z drużynami po to, żeby tokeny zdobyć. Jak obiecałem na samym zakończeniu odcinka, zagrałem jeden mecz w Division Rivals. Tylko że versus atak, nie head to head. W następnym odcinku zagramy head to head. Będzie ciekawiej. Grzegorz, czyli gramy z Polakiem, co mi się często nie zdarza. Oj, będzie to trudny mecz, już to widzę. Może to jest B J, co wątpię, bo wątpię, żeby w to grał, ale patrząc na moje szanse, to boję się jego składu. No właśnie, no Gerrard mam lepszego, Donnarumma na bramce, ojeju. No ale spróbujemy coś ugrać. Na razie dwa mecze pod rząd wygrałem przed nagrywkami. Zwycięstwo sobie się przydadzą do paczek. Steven Gerrard jeden zero. Cabral dwa jeden. Jorginho. Wrzutka, oj, oj, oj. Tu miałem iść górą, nie dołem. A Cabral co umie? O Jezu. O, o. Cabral na siłę trzy do dwóch. W miarę wyrównany mecz. Uff. Nuno Mendes. Harry Kane cztery dwa. Najlepiej już po lewej stronie tak strzelać siłowo, bo wtedy praktycznie nikt żaden bramkarz tego nie robi. Jak widać, Donnarumma to ma problemy z wyjęciem tego. No bo tylko no pięć trzy. Myślę, że już wygramy ten mecz. Mam nadzieję przynajmniej taką. O Jezu, oj, oj, oj. To jeszcze mógłbym przyjąć, ale gra stwierdziła, że po co. Cofnijmy. sześć do pięciu. No to może być remis. Jak się postara bardziej mój przeciwnik. Albo w sumie. Raczej już to wygrałem. O proszę. osiem do pięciu, bardzo ładnie. sześć teraz. Ostatnia akcja. Cabral. Nie wyszło. No i wygrywamy dodatkowe punkty. Kolejne zwycięstwo. Bardzo fajnie. No i powiedzmy. A, jeszcze odbierałem na Starpassa D C osiem cztery osiem dziewięć, ale wpadł osiem cztery jakiś z Malmo Szwed.
No, niestety. Chciałbym, mój cel na Star Passa, dwadzieścia siedem jak widać, to chciałbym wbić przynajmniej tu czterdzieści trzy, a najbardziej to bym chciał to pięćdziesiąt, jeszcze jedno osiem, cztery, osiem, dziewięć. Jakby się spiął, to mi się by udało. I mam dla was pytanie. Kogo do pomocy można kupić za szesnaście milionów? Mam pomysł. Henderson nawet by mógł być ten dziewięćdziesiąt, ale przy tym Maddison właśnie, o jak się pojawił. No właśnie, o Boże, ten film milion kosztuje no prawie dwa, ale nawet to więcej, no. Pozycjon wybierzemy pomocnika i zobaczymy. No kogo nam wyświetli. Mhm. No i tak się... Ndombele, ten Eriksen właśnie, Parejo. Ten z Malmo ciekawy, ale to nie ten co trafiłem go. On go zostawiam, że mój Jorginho trzy miliony kosztuje. A Kante? A no T D M. Ten w sumie Goretzka, Kessie, Gundogan. No zobaczymy, może ten Tielemans zobaczę jeszcze. Piszcie pomysły w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.